Powinienem wiedzieć, że jest różnica między słowem a czynem. Powinienem to przewidzieć i nic nie planować. Siddharth? Rośni, co się stało? Powiedz mi. Ktoś za nią szedł. Rośni? Popatrz. Nikogo nie ma, to kot. No popatrz, to tylko kot. Boi się tak samo jak my. Co ty robisz? Dlaczego mnie bijesz? Gdzie byłeś? Dlaczego mnie zostawiłeś? Mąż jest jak Bóg, jak możesz podnosić rękę na męża? Co z ciebie za kobieta? Sama sobie ode mnie poszłaś. A jak zostawiłem cię samą, to mnie bijesz. A czego się spodziewałeś? Kocham cię, mam prawo się z tobą kłócić. Idiota, tak trudno to zrozumieć? Zrobiłeś, co powiedziałam. Zostawiłeś mnie samą, bo tak powiedziałam. Wskoczysz do studni, jak ci powiem? Tak, wskoczę, jeśli mi każesz, tylko powiedz. No mów. Przyznaję, że jestem idiotą, głupcem bez wyobraźni. Gdybym ją miał, to czy zostawiłbym tu żonę samą? Rośni. Chciałem, żeby nasza podróż poślubna była piękna, ale wszystko zepsułem. Gdybym miał więcej pieniędzy, to bym... Siddharth, przepraszam, nie chciałam tego powiedzieć. Cieszę się tym, co mamy. Jestem z tobą szczęśliwa. Przysięgam. Ale teraz jestem strasznie głodna. Jesteś głodna? Ktoś mówił, że tu w okolicy jest tania knajpka. Knajpka? Poproszę spaghetti i chleb czosnkowy. I... Wystarczy, Mono. Ile masz zamiar zjeść? Ile potraw zamówisz? Ja też jestem głodna, teraz moja kolej. Dobrze, to zamawiaj, zaraz wracam. Tak. Czy mogę przyjąć zamówienie? Tak, chwilka. Lasagna z salsą. Salsa? Słyszałam, że salsa to rodzaj tańca. Nie wiedziałam, że jest też potrawa, która się tak nazywa. Tak, poproszę lasagne z salsą. Przepraszam, ale nie mamy takiej potrawy. Co? Jest przecież. Tu napisali. O tu.
A, lasagna. Tak, właśnie. Tylko nie chcę tyle szpinaku. Nie dodajemy szpinaku do lasagne. To makaron. Naprawdę? Wiem, wiem, dobrze. Odwołuję. Zamówię coś innego. Tak. O, to. Bulla by Sea to najdroższe danie. Czy na pewno tego właśnie sobie pani życzy? Nie. Najpierw mu się przyjrzę, potem powącham i oddam z powrotem. Oczywiście, że tego sobie życzę. Takie drogie danie. Przynieś mi. Dobrze. Zamówiłaś? Tak. Takie zamówiłam, że zobaczysz, jak mi będziesz zazdrościć. Wiesz, o czym teraz myślę? Że gdziekolwiek Sid i Rośni teraz są, mam nadzieję, że też się świetnie bawią. Nareszcie pozbył się Didi. Mam nadzieję, naprawdę mam nadzieję, że nic złego ich nie spotkało. Cóż,